W poprzednim odcinku. Teraz zdejmuj spodnie! Nie! A teraz kontynuujemy. Dzień piąty. E, gdzie jestem? Hej, obudziłeś się? Eee, misji jeszcze nie ma. Eee, a to, że zaczęliśmy w holu Tipsy Toes dzisiaj. Więc, em, wybacz za wczoraj. Przekroczyłem trochę linię, mówiąc to. To, że nie jestem lepszy niż Reaper. Rhyme. No to już właśnie teraz. Musimy skupić się na misji. Tata, masz rację. Dla Pita. Jest tutaj misja. Ocal Spain Hills od hałasów. Masz dwieście minut. Yy, nie poradź sobie, a zmierzysz się z usunięciem Reaperzy. Ała! Hmm, licznik. Wolni to? Po prostu musimy usunąć kilka hałasów. Spain Hill jest właśnie tutaj. Wtedy idziemy. Znaczy właśnie gdzieś tam. Fajnie, że widzę to gdzieś tam, nie? Może jest tu gdzieś świnia na przykład. Cosplay? Slamuraj? Dobra, wyjdźmy. O, to ten typek z wcześniej. Gdzie? Merchandise to chyba są sklepy czy coś? Albo maszyneria w takich pomniejszych sklepach? Skąd wszystkie sklepy w ogóle tutaj przyszły? Najpierw Reaper Creeper. A teraz ta czerwona przy, czerwona, przypinka z czerwoną czachą. Nie jestem osobą, która jest w tej biznesie, ale coś jest podejrzanego tutaj. Pachnie ryzykownie. Hmm, co będę zrobić? He? Wiem, zapytam Reapera Creepera. Eee, co jest tym gościem? Reaperze, Creeperze. Czy co, uderzył się w głowę? Mhm, no to na jakiś rodzaj choroby. Albo przyzwania. Hej, widzisz, jak on dał teraz y, tą monetę dziesięciojenową na kawałek papieru? Ja chyba zrobi decyzję, bazując na tym, gdzie się ruszy. Masz myśl, masz na myśli, gdzie on to ruszy. Coś nie ruszy własnej sobie. Chyba że się zabawimy. Pomyśl, że możesz użyć swojej fizyki, aby pchnąć ten guzik, yy, ten, monetę. Biały, idź do białego. Ruszyło się. No tak, bo ja to trzymam. Wow. To, to jest biały? Biały! Odpowiedź czysta jak dzień. Nic nie pokona Reapera Creepera, kiedy potrzebujesz odpowiedzi. A więc dobra, biały oznacza... E, a o co ja się spytałem? Reaperze, Creeperze. Jakie było moje ostatnie pytanie? E, chodźmy po prostu dalej. Chodźmy. Reaper, Creeper dodany do zapisów. E, do komórki. <laughs> Do komórki, tak bardzo. Mogę iść do góry? Hmm. Więc, więc chcesz przejść przez tą ścianę. Więc ogarnij te dwa największe symbole hałasów tutaj.
Open up your senses.
Czyli te dwa.
You're good as gone.
It's all you.
I got this. I got this. Not bad.
Ja nie mogę, ale mi beznadziejnie idzie, nie?
I got this.
No kurde, podbiegnę tu.
I got this.
Why don't you back?
Sweet.
Ale mi beznadziejnie poszło, też nie wierzę, nie?
We can do this, Neku. How's that?
I got this. I got this. I can't.
Why don't you back
I got this.
Jaka masakra.
I got this. I got this.
People hear the voices. Albo to jest...
At least we won, right?
Dobra, nie, no ja nawet nie wiem, czy muszę iść tutaj do góry, ale... Yy, zadanie wykonane. Ściana czysta. O, dostałem, a właśnie, dostałem kilka przypinek wcześniej za wygranie, yy, zakończenie misji. Narysuj koło w pustym miejscu, aby stworzyć elektryczny atak. W ogóle, jak, ile to tam? Aha. Ja to usunę stąd. Hmm. To mnie trochę ciekawi. Nie mogę użyć tych przypinek z kasą. Matko, ile tego jest. Mam nadzieję, że tym razem nikt, żaden z Reaperów mnie nie poprosi, abym mu miał taką przynieść. Aha, jeden, jeden, fajnie. W ogóle mogę sprzedać te, których nie używam. No, to można tradować jakoś w sklepie na coś lepszego, więc zostanie. Dobra. Ile mam tej kasy? trzydzieści tysięcy. Nie no, chciałbym mieć jakiś komplet ubrań, ale nieważne jakiej tak jakby jakości. A, bardziej za... Znaczy, nieważne jaka marka, bo wiadomo, że jak masz jakąś markę na danym terenie, to może to lepiej działać albo gorzej. Więc po prostu musimy ogarnąć hałasy stąd, tak? Więc zacznijmy! Pewnie nic nie ma.
Hmm. No dobra. Ja nie wierzę, że ta misja będzie taka łatwa. No podejdź.
It's all you.
O Jezus.
I can't.
A nie w tą stronę atakuje jako ta... Noż kurwa trawko do cholery. Cieka muza.
We can do this, Neku. It's all you. Ready to die?
And die. I got this.
Yeah. Why don't you back off? How's that?
Sweet, I got this.
There.
Not bad.
Yeah, that was great.
Tylko dwa niedźwiedzie. Już nie wiem, czy to niedźwiedź, czy co to jest. Ma takie łapy, że...
Be careful. I got this.
You okay?
Be careful.
Why don't you back off?
Sweet. At least we won, right?
Legenda kusi, że padnę.
Not good. Ready to die?
And die.
Ale tanio skóry nie sprzedam, więc...
I got this. Not bad. I got this. Not bad. I got this. At least we won, right?
No. Jeszcze kilka hałasów. <laughs> To nie działa. Nawet nie zrobiliśmy rysy. Dlaczego wciąż więcej hałasów się pokazuje? Myślisz, że to się tutaj przyciąga? Jest tak, musimy trafić na źródło. Gdziekolwiek to jest. No dalej, a i coś nie tak? He? Neku, spójrz! Te dwie dziewczyny tam właśnie przez restauracji. A jesteś na mnie zła? Nie bądź niedorzeczna. E, na pewno? Tak, okej.
Wow, wow, wow! Spójrz na te wszystkie hałasy! Co jest z tą dwójką? A to, że mają argument. Znaczy, że się kłócą. Idą ściąga te wszystkie hałasy. Myślę, że znaleźliśmy nasze źródło. Okej, więc ogarnijmy te hałasy dookoła nich. A może ja wejdę najpierw do restauracji?
Bienvenido.
Mexicano Dogo! Mm. Dobra, dawaj te napoje dwa. Dzięki.
Muchas gracias.
Grac gracias... Coś tam. Seniorita, papatrita i coś. Co ja mówię?
So yum.
It's edible.
<laughs> To jest jadalne. Nie no wiesz, naprawdę bym kupił, kurde, przeterminowaną kolę, wyciągniętą ze śmietnika, do której napluł jeszcze jakiś żul. Na pewno takie rzeczy sprzedają w restauracji. Dobra, trzy na raz. Tylko czemu są żółte?
This won't be hard.
Co nie wiadomo, czy ten, który się łączył z tym technikiem, też był żółty, czy jaki, ale dobra.
I got this.
How's that? Got it! Take off!
I got this.
Take off! Got it! Yeah! Why don't you back off?
I got this.
Yeah! Whoa! Got it!
Sweet.
Yeah!
Hear the voice. To jest raczej nice w tej piosence.
We can do this, Neku! Again! How's that?
No mogę zaatakować tym ogniem, dziękuję.
Ready to die?
Then die.
Ciekawi mnie też, czy oni muszą być na tym ekranie, kiedy, yy, kiedy już mam, powiedzmy, że... Nie no, synchronizacji po prostu. Czy jakby nie byli na ekranie, to dalej by dostawali obrażenia, czy nie?
Yeah, nice! Talk about seamless!
You're good as gone.
No to będzie łatwe, tylko dwie żaby. I jeżozwierz. A przynajmniej coś, co to przypomina.
How's that?
Not bad. I got this.
It's all you!
Ech. Nie, ja muszę zmienić tą przypinkę, którą to się tak atakuje, machając. Jak nagle wylatuje za ekran, to jest masakra. Znaczy tylko raz mi się to zdarzyło, ale w ogóle nie, przez to nie chcę się tego używać.
Easy.
Easy peasy, lemon squeezy.
Udało nam się ogarnąć hałasy. Nie, spójrz, więcej jest. No nie wierzę, to nigdy nie zadziała. Ta dwójka wciąż się nie dogaduje. Jaka jest ich, ich historia, tak się zastanawiam. Hej, a jesteś wolna na ten tydzień? Prawdopodobnie, a dlaczego? Nie, nic, zapomnij. Hm. Ło! Czujesz tą całą negatywność? He? Co jeżeli to przyciąga hałasy? He? Pamiętasz ostatnim razem? Ten hałas, który yy, hakował, w cudzysłowie, technika, ponieważ był zazdrosny? Hej, masz rację, ale ta dwójka nie wygląda, jakby była przejęta. One po prostu krzyczą na te hałasy. Znaczy, w takiej stronę hałasów. Wzywają mnie, nie? Czekaj moment, oczywiście. Jeżeli pomożemy im się dogadać, to wtedy hałasy przestaną przychodzić. Wspaniale, spróbujmy. Najpierw musimy ustalić, co się tutaj dzieje. Podsłuchując ich rozmowę. Mina naprawdę nie był... Mino naprawdę nie poszedł siły wczoraj? Ja, ja nie, przyrzekam. Przestań pytać, aj. Jasna sprawa. Ona kłamie. Widziałam ją z Makoto. <laughs> Nigdy jej nie wybaczę. Tylko mogę to udowodnić. Reaper Creeper? Oczywiście, dlaczego nie powiedziałam o tym wcześniej? Ej, powiedz Mina. Hmm? Co jest? Kiedykolwiek słyszałaś o Reaperze Creeperze? Reaper Creeper? O tak! Ta magiczna gra, w którą y, ludzie gadają w naszej szkole, prawda? To, to która odpowiada na twoje pytania. Chcesz spróbować? Jasna sprawa, brzmi jak zabawa. Prawdopodobnie użyją Reapera Creepera. Neku, powinniśmy go sfałszować? <laughs> Czy ja wyglądam na Reapera? <laughs> Ta. Być może chcemy pozbierać najpierw nasze fakty. Ej, a jesteś pewna, że to nie jest podróbka? Ja bar bardzo pewna. Widziałam, jak to się rusza wczoraj. Okej, więc spróbujmy. No ale <laughs> ja i tak chciałem, ale... Okej, więc ruszmy tą monetą na prawidłową odpowie- stworzenie odpowiedzi. Jeśli chcemy się dogadały, a ja potrzebuję poznać prawdę. Że jak? Ale to naprawdę ryzykowne. A ja podejrzewam Minę. Ponadto, że Mina jest za tym chłopakiem, które, którą ona lubi. Jeżeli ustali, że Mina kłamie, to ich przyjaciel... Y, przyja no, więź przyjaźni się za, y, zatopi. Dokładnie. Ta Mina, dziewczyna po prostu kłamie. A Ai to właściwie ustali, kiedykolwiek będzie to kryła, czy też nie. Mieliśmy to ustalili właśnie teraz. No cóż, ja no nie wiem. Kłamanie nie jest prawidłowe. Okej, Reaper, Reaper Creeper ma kilka zasad. Jak? Najpierw ktoś musi przyzwać Reapera. O, pozwól mi to zrobić. Okej. Reaper, Creeper. Zanim wejdziemy trochę głębiej. Jeżeli jesteś tutaj, idź na białe! Idź na białe! To się rusza. No, ja to ruszam. Wow.
Biały? Nie no, kurde, czerwony. Biały! Cool! Ta moneta naprawdę się ruszyła. Więc to jest tak jakby podzieliliśmy, że tutaj jesteś na biały i to poszło na biały. Wow! To oznacza... Reaper jest tutaj. Kri... Yy, <laughs> dziwne. Możesz w to uwierzyć? Reaper naprawdę istnieje. To prawda. I one mogą zobaczyć przez kłamstwa. Straszne! Dobra, Mina. Następne pytanie. Co, o co chcesz spytać? Hmm. Dlaczego ja się nie zapytam ciebie? Na... Yy, zapytam się yy, na, na twój temat. Na mój temat czemu? Ponieważ ja... Jest, ponieważ o to mi chodziło. Głupia. Ty Makoto. Reaper, Creeper. Jeżeli Mina ma chłopaka, którego lubi, idź na białe. Mina zakochałaś się w kimś, czyż nie? I nadchodzi. Idź na białe. Znaczy musi być białe. Po prostu patrz. To musi być białe. Wiedziałam. Aha, białe. M I. To białe oznacza tak. Ona się zakochała. I wczoraj widziałam ich wczoraj. Ona i Makoto. <laughs> Razem. Następne pytanie. Aj! To nie jest jak ty. Reaper, Creeper. Jeżeli Mina ma sekret, który powinien wyjść na światło dzienne, idź na białe. Ukrywasz coś przede mną, czyż nie? I nadchodzi. To musi być białe. Wiedziałam. Aha, widzisz biały. Proszę, aj! Wiedziałam, że ukrywasz coś. Co? To jest to, Mina, ostatnie pytanie. Aj, proszę, przestań. Reaper, Creeper. Wczoraj Mina spotkała się z Makoto i kłamała na ten temat. Jeśli mam rację, idź na biały. Czekaj, to ty widziałaś? A, widziałaś nas? Tak, wiem wszystko na te, wasz temat. Ty, Makoto, ty jesteście małymi skór... Tutaj. Co? Na bilety? Jak ty mogłaś, Mina? Ja wiedziałam, że ty lubisz Makoto. Bardzo mi przykro. Ja po prostu chciałam pomóc. Co? Makoto chciał iść do... Yy, na tam turniej Molko, czy... Czy, czy na koncert? Ale nie mógł zdobyć biletu, powiedział mi wczoraj. Więc zaczęłam mailować do moich przyjaciół. Ustaliłam, że może gdyby udało mi się zdobyć dwa bilety... Och, Mina, ty nie... Ty, Makoto, moglibyście mieć wspaniały czas. Ty zdobyłaś je dla mnie? Jep, teraz możesz iść... Hmm. Co? Teraz możesz zrobić jakieś kroki w jego kierunku, hehe. Mina, tak bardzo mi przykro. Ja totalnie miałam zły pomysł. Nie martw się. To troszeczkę moja wina, że się, że ciebie wykiwałam. Z tymi przyjaciółkami. Co to jest za jedna mała kłótnia? Ta. Neku, hałasy sobie poszły. Znaczy tam się troszeczkę, wiecie, tam poszły na, wróciły na swoje tereny. Dobra, zakończmy robotę. Rozwiąż zagadkę. Znaczy, <clears throat> pokonaj ostatni hałas w tym, w tej dzielnicy.
This won't be hard.
A, zapomniałem przypinkę zmienić, no tak.
Be careful.
Be careful, ile nóż.
I got this.
Neku, you okay? Yeah. Again.
Be careful.
Why don't you back off? Ready to die?
Nie mogłem go pewnie zabić już kilkoma ciosami, ale dobra, <laughs> użyjemy ten, powiedzmy, że ultimate'a.
Got this. That was nothing.
Żeby znaczy to przypinkę zmienić. Tam już zniknął. Uuu, misja zakończona. Wygląda na to, że Ai i Mina także się dogadały. Hej, pozwól mi wziąć cię na jedzenie, to najlepsze, jaką mogę zrobić. Naprawdę wspaniale. Co na temat Sandys? Słonecznika? Jasne, chodźmy do tej restauracji y, rodzinnej przy ulicy. Okej. Ja... Wiesz, jak to miło mieć przyjaciół? Nie. Jasne, ty... Hmm. Ty być może... Butthead? A możesz mieć taką głowę do bicia i w ogóle. Ale życie jest bardziej zabawne w taki sposób. Zabawne? Na, jasne, za każdym kiedy, razem, kiedy masz kłótnię, kończy się na spotkaniu w połowie i dostaniu się nigdzie. Jaka jest zabawa? Yy, jaka jest zabawa w tym, że ludzie cię wstrzymują? Nie widzę punktów w takiej re- relacji, która polega na kłamstwie. Neku, nie musisz kłamać dla przyjaciół. Znam się, to nie było prawidłowe, ale czasami musisz powiedzieć małe fałszerstwo, ponieważ jesteście przyjaciółmi. Nie wszystkie sekrety są złymi sekretami. E, e. Ona i to zdjęcie. Hej, Neku. Wczoraj powiedziałeś, że byłoby ci lepiej bez przyjaciół. Naprawdę tak myślisz? Eri robiła wszystko dla mnie. Nie było nic, czego nie mogłaby zrobić. Miała wielu przyjaciół, każdy kochał ją w szkole, ponieważ ona była taka... No wychodziła na miasto, znaczy no po prostu wiecie, gadała się z każdym. I ubrania, które robiły, były takie słodkie. Eri była osobą, która za, za, sprawiła, że ja zaczęłam robić ubrania. To myślałam, że ta świnia <laughs> twoja była jej powodem. Hej, to kot! Eh, tak czy inaczej. Powiedziała mi, że nie widziała, jak robiłam pana miał i wtedy powiedziała: wow, naprawdę jesteś dobra z igłą. Więc zaczęliśmy gadać. Pomogła mi zrobić trochę ubrania. Y, y, pomo- y, pozwoliła mi pomóc jej z ubraniami. Zawdzięcza mi wszystko. Dała mi cel. Spotkanie jej, rozmawianie z nią, poznanie jej, docenianie jej sprawiło, że chciałam być bardziej jak chciałam więcej. Że chciałam stać się czymś więcej. Rhyme powiedziała, że nie wiedziała, jakie ma marzenie, ale teraz ona nigdy... Neku, to nie fair. Wiem, mi także jest smutno.
Po prostu mamy trochę ekstra życie dla jej dobra. Znaczy musimy troszeczkę lepiej i ekstremalniej żyć dla jej dobra. Ta. I żeby mieć drugą szansę. Drugą szansę? To do nas ktoś mówi? Witaj mu do domu. Kto tam jest? Reaper! O kurwa, to ten bydlak. Prawidłowo, ale nie jakikolwiek Reaper. Jestem Yodai Higashizawa, Game Master w tej, w tej sesji. Game Master? Więc te, no, ty się tym zajmujesz? Prawidłowo, baby. Ty Rhyme zginęła do ciebie. E, usuwam pozostałości niepotrzebne. Czy resztki. Żaden gracz. Żaden gracz nie ma prawa uciec z wczorajszego łańcuchu destrukcji. Czy wiesz, dlaczego ty właśnie sobie przeżyłeś? Ponieważ jesteś silny. To jest świat, w którym pies je psa. Logiczna hierarchia. Trochę jak łańcuch pokarmowy. Silniejszy dostaje się na górę i wygrywa grę, kiedy słabi zostają z tyłu. To... Nie łapię tego chwytu. Znaczy... Chyba, nie wiem. To jest jak opadający liść. Jak ty śmiesz? Rhyme obroniła Pita. Nazywasz to słabą? Cofaj to. Przyznajesz, że twoja lojalność oraz pewność siebie, młoda damo, naprawdę jest to smakowe. Więc pora to przetestować jako smak. Zobaczmy, jak bardzo... Co? Fair is fair? Jak będziecie mogli się zmierzyć z tymi hałasami? Ja po prostu z tobą.
Do this, Neku.
Kurde, przybinki nie mogłem zmienić.
It's all you. It's all you. Again.
Jest kiepsko. Naprawdę kiepsko.
Yeah. Again.
Ha, uniknąłem jeszcze jego ataku. Jako Neku. Chyba. Dobra, udało nam się drugi raz zrobić combo.
Take off, Neku. You okay?
Nie, nie jest okej. Teraz padnę.
We won't make it.
Nie no, ja miałbym paść.
Trzymam farta, <laughs> żeby zakończyć z takim zdrowiem.
We'll get it next time.
Co, możesz wrócić z, z Game Over i spróbować pojedynku, który przegrałeś. Haha! Ja widzę, że trafiłem swoimi zębami na coś naprawdę dobrego. Nigdy nie przegramy z tobą. Zapłacisz, zapłacisz za to, co zrobiliś Rhyme. Smutno, że muszę wypełnić resztę mojego dnia. Przyszedłem tutaj tylko po to, aby spotkać się z tobą, młoda damo. Ja dlaczego? Aby się przyjrzeć oczywiście. A ten... Jaki masz ty barbecue pod swoim sercem? Ja nie rozumiem. O nie! Nie ogłupisz mnie. Ty wiesz, jakie uczucia tam są, więc możesz je schować. Mówisz o lojalności, marzeniach i przyjaźni. One nie są więcej niż tylko zazdrością. He? O, jak głęboko musisz siebie nienawidzić. Jesteś dokładnie tym, czego zawsze chciałaś. Ale to nie wystarczy, prawda? Nikt cię nie kocha. Nie możesz kochać samej siebie. I ta zazdrość cię je. Przestań! Ta. Ten cukier przyjaźni gotuje się. Nie może być nawet pokonany przez twoją samolubność w środku ciebie. Że jesteś ważniejsza niż ktokolwiek inny. I to tutaj, gdzie twoja zazdrość się zaczyna. Nie, ja nie. Ty tak. I, i ty to wiesz. Dlaczego byś... Dlatego twoją wejściówką było... Przestań, nie mów tego! Haha! Ten twój kompleks jest jak pomidor w twojej duszy. Nie, ja po prostu... Nic się nie zmieni, jeżeli powrócisz do życia. Będziesz po prostu dalej nienawidzona własnej siebie i zazdrosna o każdego innego. Nie, proszę, nie mów tego więcej! Zwrócony do życia? Co ty kurwa pierdolisz? Jesteś martwy, to ty nie wiedziałeś? Jestem martwy? Wszyscy gracze są. Gra Reaperów jest mm, testem, aby zobaczyć, kto jest warty drugiego życia. Teraz, jeżeli ja mogę wybaczyć, zobaczymy się w dnia siódmego. Trzymaj się, świeżaku. I, i uważaj, młoda damo. Albo na młodą damę. Jestem m- m- martwy? Jak? Kiedy ja? Jestem martwy? Koniec dnia piątego. Czyli puste legendy miastowe. I będziemy sobie kontynuować tą wiedzę na temat naszej śmierci dopiero w następnym odcinku.